Ty, słuchaj, Edek, taki wielki prezes jesteś, a doczyścić się, bracie, nie potrafisz, no. To ucho tutaj trzeba trochę poczyścić, tak, wylizać. Hej, zobacz, ptaszki, patrz, co się dzieje za oknem. No, widzisz? Słuchaj, no może i ptaszki, ale wiesz co, ty coś pachniesz i smakujesz nie najlepiej. Ja muszę wrócić do tego pucowanka twojego ucha, o, na przykład. Hej, słuchaj, nie giglaj mnie, zostaw już, Bartuś, zostaw. Tak mi się odwdzięczasz za moją dobroć, tak. No to ja sobie teraz idę od ciebie, zostawiam cię. Wiesz co, pod twoim ogonkiem też by się przydało pucuwanko. Tak? Tak, będziesz mnie wąchał pod ogonkiem? I ja ci tu pokażę teraz. No a tutaj w tym samym czasie Staś bardzo spokojnie sobie siedzi. A tutaj na stoliku już dochodzi do przepychanek, boksowanko małe. Gorzej, że akcja odbywa się na moim komputerze. Bartuś, no właśnie, uważajcie chłopcy, bo zaraz coś spadnie. No a nie mówiłam, że spadnie?